Siemaneczko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku u zbieracza, rozbieracza, poszukiwacza skarbów złomowych, o, u Jacka Recyklera. Skoro się melduję z tego miejsca, także wiadomo, że byłem na złomowisku, ale powiem Wam, że bida straszna. Wczoraj nie byłem, nie zdążyłem, nie było niestety czasu. U mnie teraz czasu braknie i to bardzo mocno. Wiadomo, praca, inne obowiązki, złomowisko, jeśli zdążę. Jeśli uda wyrwać się z pracy przed czternastą, to zawsze zdążę. Jeśli się nie uda wyrwać, to czasami chociaż na dziesięć minut zajeżdżam, ale to już nie jest to. Ja lubię chociaż godzinkę sobie poświęcić, tam pogrzebać, połazić, poprzerzucać. I powiem Wam tak, wczoraj i dzisiaj, czyli przez dwa dni, po rozmowie z wagowym i właścicielem w zasadzie trzy osoby były ze złomem. Trzy osoby na jednym złomowisku, jedna osoba na drugim złomowisku. Także nie wiem. Nie wiem, co jest przyczyną, ale takie dni bywały, są i będą. Wiem o tym, że przyjdzie lepiej. Wiem o tym, że przez jakiś czas może być gorzej, ale ja to wykorzystuję sobie w inny sposób, jeżeli nie ma złomu. Ruszył, wystartował mój ulubiony sezon na dodatkowe pieniążki, czyli co ja już wspominałem kiedyś, czyli teraz startujemy w zasadzie ja po pracy na złom, po złomie na żołędzie i tak do wieczora. Mam tylko na to miesiąc czasu. Potrzebuję zebrać minimum jedną tonę w tym roku. Myślę, że jest to u mnie wykonalne. Zrobiłem to w zeszłym roku i w tym roku też postaram się. Chociaż w tym roku jest wiele lepiej, bo cena jest bardzo dobra. Powiem Wam od razu, ja mam taką ustną umowę na tonę żołędzia po pięć pięćdziesiąt za kilogram. Żołądź, w zasadzie tak prawdę mówiąc, orzech dębu musi być cały, nie może być robaczywy, taki jak ten, to już jest odpad. Wiadomo, że jak się zbiera garściami, to nie wszystko da się przeuważyć. To wszystko idzie do szkół, do szkółki leśnej na sadzonki, dąb przypółkowy. Także cieszę się, jeden z moich ulubionych sezonów na dodatkowe pieniążki. Ja tam się pracy nie boję, wiecie. Każdą wolną chwilę wykorzystuję w jakiś sposób. W zasadzie może nie każdą chwilę, ale każdą okazję o, na sezonowe dodatkowe pieniążki.
Na ślimaki w maju. Kiedyś się skubało lipę w lipcu, w czerwcu. Teraz się nie opłaci skubać, bo nie wolno ciąć grubych gałęzi. To trochę bida. Ale staramy się robić i zarobić na wszystkim, co się da. Jak widzicie, widzieliście, puchy, miedź, złom, aluminium, mosiądz, butelki i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz przejdziemy sobie do fantów złomowych, jeżeli no możemy nazwać to fantami złomowymi. Bo mówię wam, kilogram, kilogram szpeju sobie kupiłem za trzy złote. Bardziej coś dla siebie, tym razem taki duży przełącznik, to wiadomo w jakim celu, w poszukiwaniu sreberka. Myślę, że tutaj będzie coś, przynajmniej mam taką nadzieję. D D R, stary przełącznik. Tam kiedyś nie żałowali sreberka, także z pewnością tu jakieś fajne grochy będą. Może w sobotę je łupnę, może nie, bo teraz wiecie, okres żołędziowy. Mam kilka, kilka, a w zasadzie cztery. Raz, a nawet i pięć chyba przekaźników ze sreberkiem. Ja je sprzedaję w całości. Ostatnio sprzedałem sześć kilo po trzydzieści złotych, kupując po trzy złote. Można powiedzieć, że super przebitka cenowa. Zbieram pięć minimum kilo. Jest gdzie sprzedać, mam gdzie sprzedać. Mam stałego odbiorcę na takie coś, także cieszę się, jak takie coś znajduję. Mam jakiś zwykły aluminiowy niezbędniczek. To pewnie czasy P R L, tu jakaś sygnaturka jest. Mówię, nic specjalnego dzisiaj. Straszna bida, straszna. Jakiś kluczyk. Nawet nie wiem, co by wam tu pokazać. O, mam sikierę. Sikiera była. Ta jest ogromna, co? Nie wiem, co by nią rąbał. Bardziej jakaś zawieszka. No ale wypatrz takie coś na złomowisku. Czy to cały Jacek? Co tu jeszcze mam? Kajdanki. Żona jeszcze nie wie, co ją czeka. <laughs> Bez kluczyka, ale spokojnie. To jest zabawka. Chociaż metalowa. Da się otworzyć tutaj guziczkiem. Ale żona o tym nie wie. Także cicho. No i to, co najlepsze, to wpadło kolejne sreberko w postaci kolczyka. Znowu przerzuciłem tamtą stertę z drupieciami, co wam mówiłem wcześniej, z racji na to, że nie było w czym pogrzebać. Nie dostrzeżecie na pewno, tym razem punca jest tutaj w samym rożku. Także kolejne sreberko ze złomowiska. Reszta to wiadomo, pierdołasy dzisiaj. Ale mimo wszystko ja jestem zadowolony, bo dostałem zielone światło na to. Także bardzo fajnie. Kajdanki zabieram do domu i sreberko, reszta zostaje tutaj. Także dzisiaj tak biednie, no ale jestem, jestem, nie uciekłem nigdzie. Także wiecie, Zapraszam, mam nadzieję, że jutro może się uda wyskoczyć, chociaż ja nie wiem, czy, czy dam radę, ale będę się starał. To jest moje hobby. Jeżdżenie po złomowisku, może nie, że hobby, tylko że to bardzo lubię. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się, do następnego. Hej.